Halo, halo, dzień dobry, cześć, witajcie. Mam nadzieję, że wiosna Wam służy i być może słuchacie w jakichś miłych okolicznościach przyrody. Ja dzisiaj przychodzę z tematem, który wpadł tak trochę spontanicznie, bo w moim folderze z pomysłami i tekstami, którymi podpieram się do podcastu, oczywiście gotuje się już ten odcinek o pracy dzieci. No, nie jest to, powiem Wam, fajny research, ale w międzyczasie wydarzyło nam się trochę i dzisiaj chciałam się odnieść do tej naszej kolejnej aferki, albo może afery, która wypłynęła po tym, jak na Instagramie pojawiły się relacje o patofirmach, po prostu o patologicznych sytuacjach, które zdarzają się w różnych branżach. Zaczęło się od branży gastronomicznej, a potem poszło dalej i mogliśmy na kafelkach poczytać, w tych stories instagramowych poczytać różne naprawdę wstrząsające historie z marek modowych, a co bardzo smutne, często z tych marek, które mają na sztandarach etykę, ekologię, zrównoważenie, slow fashion i wszystkie te fajne rzeczy. Ponieważ nie jestem w stanie nijak, słuchajcie, zweryfikować prawdziwości tych rzeczy, ale <laughs> intuicja i doświadczenie podpowiada mi, że było tam sporo prawdziwych historii, choć być może nie wszystkie. To chciałam dzisiaj przyjść z pomocą firmom, iż może szefom, którzy zastanawiają się, czy przypadkiem nie są patofirmą. I pomyślałam sobie, że kurczę, może dalej nie wiemy, jak robić fajną modę, albo w ogóle jak robić fajną firmę. Ja globalnie o zarządzaniu nie będę tutaj się wymądrzać, ale sięgnę po bardzo fajnie rozpykany model, który mówi o takich odpowiedzialnych strategiach projektowania. I pomyślałam sobie, że może będzie łatwiej po prostu, kiedy marki odzieżowe, a w związku z tym my też jako konsumenci, będziemy mogli wiedzieć, czego fajnie byłoby oczekiwać od marek. I to, co zebrałam tutaj i to, co szybciutko omówię, dotyczy tych decyzji, które marki podejmują na samym początku. Na początku, kiedy tworzą projekt albo cały koncept marki, ale dotyczy to generalnie tego obszaru projektowania.
Ostatnio miałam przyjemność uczestniczyć w takim live'ie na Instagramie, do którego zaprosiła mnie grupa młodych ludzi z Let It Slow i oni zadawali bardzo fajne pytania dotyczące na przykład procesu produkcji. Ja o procesie produkcji nagrałam już podcast parę dobrych miesięcy temu, ale dalej bardzo szokujące dla ludzi niezwiązanych z branżą mody jest to, że przy tej ilości ubrań, które my co roku wrzucamy na ten odzieżowy rynek, a przypomnę, że jest to około 100 miliardów sztuk odzieży i dodatków, że projektując i w zasadzie tworząc ubrania w tym tempie, nie ma tutaj mowy o tym, żeby projektanci w sieciówkach, projektanci, którzy pracują w takim systemie dużo, szybko, tanio, żeby tutaj było wiele czasu na namysł, na jakąś szerszą refleksję. Sama jako projektantka byłam głównie rozliczana z tego, czy moje rzeczy dobrze się sprzedają, a dobrze oznaczało, czy sprzedadzą się w ciągu kilku tygodni od wprowadzenia na rynek i sprzedadzą się w tej pierwszej, najwyższej cenie. Marki przecież nie lubią wyprzedaży i promocji i idealnie byłoby, gdyby to nie było firmom potrzebne. Niestety przy tej ilości nadprodukcji ciągle jest tak, że marki w pewnym momencie muszą trochę wymięknąć i zaczyna się to minus 20, minus 30, minus 50, minus 70, co dalej marce się opłaca, ponieważ te koszty zostały tak skalkulowane, żeby wpisać w to te produkcje, te promocje i przeceny. No więc słuchajcie, właściwie do tej pory ten model projektowania polegał na tym, żeby dać klientowi takie rzeczy, które on będzie chciał kupić. No, może jeszcze zatroszczyć się o to, żeby ta jakość była na tyle dobra, żeby po 2 dniach nie wrócił z reklamacją, bo to jednak słaba sytuacja, no i wiąże się z koniecznością naprawy albo w ogóle zwrotu pieniędzy. No i to jest jakby tyle. Tyle projektanci w tym całym procesie, w którym oczywiście musieli dopilnować terminowości, zobaczyć te wszystkie prototypy, narysować tych milion rzeczy, zrobić dokumentację w Corelu, wymienić pierdyliard maili z dostawcami z Chin, Bangladeszu i tak dalej. Wszystko tak, ale jakby pytania, które były zadawane na etapie tego projektowania, dotyczyły głównie tego, czy klient to kupi. Tyle. No i Teraz mamy takie oto aferki, w których okazuje się, że kuleje relacja pracodawca-pracownik, nawet w tych małych firmach. Ja tu wysnułam taką swoją osobistą teorię, że może nam jako narodowi przydałaby się w ogóle taka zbiorowa terapia, bo my sobie jednak <laughs> lubimy fundować patologię w bardzo różnych obszarach życia. No i myślę, że mając takie trochę zryte głowy, potem odwzorowujemy takie bardzo niekorzystne sytuacje po prostu w miejscach pracy. Ale to jest jakby temat na osobny odcinek i postaram się tutaj trzymać tego <laughs> konceptu, w którym chciałam powiedzieć, że hello, w projektowaniu, w tworzeniu produktów może chodzić o coś więcej, a już na pewno powinno chodzić o coś więcej, jeśli chodzi o marki zrównoważone. No to przyjrzyjmy się zatem temu, a do patofirm jeszcze wrócimy. Przede wszystkim współczesny projektant, który chce mówić o sobie, że jest projektantem czy projektantką świadomą i działającą w tym duchu zrównoważenia, na początku powinien, powinna dostrzec, że cykl życia produktu jest złożony, że my mamy ten moment, kiedy projektujemy, ale potem mamy moment produkcji ubrania, potem jest etap jego dystrybucji, następnie użytkowania przez klientów, klientki, a na końcu jest ten tak zwany end of life, koniec życia. I to, co nowego przynosi taka koncepcja zrównoważonego projektowania, to to, że projektanci powinni już na samym początku obejmować uwagą wszystkie te obszary. Czyli projektując, zaczynamy od tego, żeby, co nazywa się ładnie design for empathy, projektujmy z empatią, projektujmy uwzględniając realne potrzeby realnych ludzi. I ta empatia może dotyczyć bardzo wielu rzeczy, między innymi przejawiać się po prostu w takiej inkluzywności mody, w tym, że zakładamy <laughs> zgodnie z prawdą, że świat nie składa się, nie jest zamieszkany przez jedynie wysokie i bardzo szczupłe dziewczyny, tylko mamy różne rozmiary, różne proporcje i nasza kolekcja może to odzwierciedlać. Powinniśmy projektować z myślą o dobrostanie i to jest coś, w czym właściwie zawierają się troska o planetę, tak mówiąc górnolotnie, ale tu jest też ta troska o pracowników, czyli drogi szefie, droga szefowo, jeśli zatrudniasz kogoś i jesteś zachwycony tą osobą, a po miesiącu odkrywasz, że ten ktoś jest totalnym patałachem, no mogłeś się pomylić. Może nie umiesz w W zatrudnianie ludzi. Jeśli zdarza się to drugi raz, pech, no zaczyna się robić ryzykownie, ale jeśli ty w ten sam zły sposób <laughs> myślisz o swoich pracownikach, o każdym ze swoich pracowników po kilku miesiącach i cały swój zespół w ogóle uważasz za jakiś tłuków, nieuków, tutaj daję wszędzie cudzysłów, którym trzeba wszystko pokazać palcem, w ogóle nie wiedzą, o co chodzi, no to mam złą wiadomość, to ty masz problem, a nie ludzie. Jeśli <laughs> nie inwestujesz w ludzi, bo zakładasz, że to jest ich, znowu cytat, zasrany obowiązek, żeby się dokształcać, czytać, douczać, kończyć studia, kursy i w ogóle inwestować w rozwój. No i oni powinni, oczywiście ty nie musisz, bo szczęśliwie się okazuje, że wszystko wiesz, no to znowu zła wiadomość, prawdopodobnie właśnie jesteś takim patoszefem. Może się to <laughs> też zdarzyć wówczas, kiedy lubisz seksistowskie żarty i dziwnym trafem tylko ciebie śmieszą, albo kiedy uważasz, że po prostu komplementujesz kogoś, mówiąc, że nie wiem, łasi się jak kociczka albo powinna rozpiąć kolejny guziczek, to też oznacza, że masz kłopocik. No i w takim dobrostanie, bo do tego tutaj zawijam, chodzi o to, że <laughs> nie można być eko i zrównoważoną firmą, jeśli robimy, jeśli dbamy tylko albo mamy na metkach wsparcie dla lasu i ochronę orangutanów, ale jednocześnie nasi pracownicy kilka razy w tygodniu biegają płakać na magazyn. Zła wiadomość, to nie jest spoko firma. To nie tworzycie właśnie firmy, od której warto kupować, choćbyście mieli wszystkie godsy razem wzięte. No dobra, ale zawijajmy do brzegu i pomyślmy dalej, jakie jeszcze rzeczy uwzględniać powinna marka, tworząc swoje rzeczy. Jeden z kolejnych tropów to jest używanie tak zwanych monomateriałów. Materiały jednorodne, o tym gadaliśmy już wcześniej, to są takie, które mają w składzie 100% jakiegoś surowca. Na przykład 100% bawełna, 100% poliester, 100% wiskoza. Nawet jeśli ten materiał nie jest super spoko, to dla dalszego życia tego produktu, dla jakiejś jeszcze ciągle wielce hipotetycznej przeróbki i recyklingu, skład 100% poliester może być korzystniejszy niż mieszanka 50% bawełna, 50% poliester, bo po prostu tego surowca nie da się wtedy odzyskać i segregowanie takich odpadów jest po prostu utrudnione. Na razie jeszcze nie mamy osobnych pojemników na śmieci tekstylne, ale to się ma zgodnie z unijnym prawem za jakiś czas zmienić. W związku z tym będziemy też zobowiązani, żeby lepiej się tymi odzieżowymi odpadami zajmować. Ale to jest znowu na osobny na osobną rozmowę. Niemniej my jako konsumenci też możemy na to zwracać uwagę. Te monomateriały, materiały jednorodne w składzie są lepszym wyborem. Oczywiście, jeśli te rzeczy dalej są zaprojektowane w taki sposób, że materiał pasuje do fasonu, do całej koncepcji ubioru, więc no, o tym tutaj jakby <laughs> nie mówimy, bo zrobiłby się nam z tego wielogodzinny wykład. W tym procesie projektowania przeskakujemy teraz na to, jak projekt wpływa na produkcję, bo o tym też powinniśmy myśleć. Wtedy, kiedy projektanci tworzą nowe modele albo marka sprzedaje nowe modele, fajnie jest projektować z tą myślą zero waste, czyli ograniczać odpad już na etapie projektowania. Jak to robić? No, na przykład zastanawiać się, jak skonstruowane są nasze ubrania i jak robić to w taki sposób, żeby te 30 czy 40% z każdego metra bieżącego tkaniny nie lądowało pod stołem. Więc możemy nawet przy skomplikowanych krojach, które oczywiście ten odpad generują, możemy od razu projektować coś, co ten odpad zagospodarowuje. Na przykład poza wiskozowymi kimonami robić też te już popularne gumki do włosów, które wykorzystują te tekstylne małe kawałeczki. Scrunchie, tak to się nazywa? Chyba tak. Projektujemy, znowu troszcząc się o ten rodzaj dystrybucji, produkcji, przepraszam, projektujemy z myślą o długowieczności naszych ubrań, o trwałości. Powinniśmy projektować i też szukać takich rzeczy, w których jesteśmy pewni etycznej i takiej no, humanitarnej, po prostu fair trade produkcji. No i tutaj mamy całą masę certyfikatów, z których możemy skorzystać, jeśli chcemy być spokojni, że ta bawełna, której akurat bardzo potrzebujemy, została wyprodukowana z poszanowaniem przyrody, z poszanowaniem praw ludzi. No i to jest ten obszar produkcji, czyli projektant <laughs> nagle musi się zastanowić, ok, jak wyprodukowanie tych rzeczy będzie wpływało na ludzi, na świat, na planetę. Żeby nie było za łatwo, fajnie jakbyśmy objęli już na początku projektowania uwagą też ten etap dystrybucji. Tu jest takie piękne hasło Design for Need. Projektuj to, czego ludzie potrzebują. No, już po prostu widzę, jak przewracacie <laughs> oczami, bo to świetnie brzmi, ale chyba wszyscy rozumiemy, że przy 100 miliardach sztuk odzieży produkowanych rocznie, to nie jest, projekty i ta ilość ciuchów nie odzwierciedla nijak naszych realnych potrzeb. Więc przy dystrybucji pojawiają się takie pomysły i takie rozwiązania, jak na przykład preorder, projektowanie rzeczy, które klient zamówi i zostaną wyprodukowane dla niego dopiero po zamówieniu. Może to oznaczać limitowane kolekcje, może to oznaczać po prostu rzeczy tworzone na zamówienie, a przede wszystkim też myślenie o funkcji, czyli o takim <laughs> projektowaniu, w którym my rozumiemy, dlaczego ktoś może chcieć taką rzecz nosić. Możemy projektując od razu zakładać minimalizowanie transportu i tego wpływu transportu na środowisko. To wtedy będzie dotyczyło na przykład lokalnej produkcji. Możemy projektować tak, by od razu wpisywać w nasz ten model działania redukcję opakowań albo ponowne używanie opakowań. I to dotyczy nie tylko opakowań, w których wysyłamy produkt do naszego klienta lub klientki, ale to może dotyczyć też tego, jak na przykład transportujemy bele materiału. Są firmy, które przygotowały sobie nie wiem, pokrowce. Marka Nago chyba ma takie rozwiązanie, w którym minimalizując te plastikowe worki, uszyto takie pokrowce wielorazowego użytku. To jest jedna z małych rzeczy, która w skali po roku, po dwóch, po kilku latach działania firmy pozwala na konkretną redukcję plastiku, w którym, jak wiadomo, toniemy. Jeśli chodzi o ten etap dystrybucji, jest tutaj też taka fajna sugestia, żeby projektować angażując lokalne społeczności i tutaj bynajmniej nie chodzi o to, żeby dawać pracę, znowu cudzysłów, małym chińskim rączkom, bo z takim słabym hasłem czasem się spotykałam, bo pamiętajmy, że w tym wszystkim jest coś takiego jeszcze jak wymiana i ta wymiana powinna być jednak fair play, więc fajnie, gdybyśmy tych naszych społeczności, do których zwracamy się, chcąc ich pracy, ich zdolności, ich czasu, gdybyśmy mogli w ramach wymiany zaoferować godną płacę, a nie płacę minimalną, nie mówiąc już o wyzysku. Jeśli dołożymy starań, to wybierając odpowiednie, tworząc produkty, często już jest wpisany w to jakiś rodzaj dostawcy, który jest nam potrzebny, żeby te rzeczy wykonać, więc no jest to do zrobienia. No i potem mamy ten etap użytkowania, czyli projektant i marka, która tworzy ubrania, dodatki, w ogóle różne rzeczy, powinna zastanowić się, jak te rzeczy będą potem żyły u kogoś i w zasadzie projektować po to, żeby te rzeczy w szafie spełniały swoją funkcję.
A najlepiej spełniały wiele funkcji, więc mamy hasło design for multifunction. Projektuj tak, żeby to nie były jednorazowe szmatki. Projektuj tak, żeby dało się łączyć Twoją ofertę z ofertą innych marek albo po prostu innych rzeczy w Twoim sklepie. Nie lubię tego hasła szafa kapsułowa, ale takie budowanie kolekcji, która bardziej przypomina budowanie garderoby, w której te rzeczy są w jakiś sposób spójne i mają taki wyraźny charakter, zamiast być jakąś mieszanką przypadkowych strzałów, to jest, myślę, coś, co odróżnia fajną markę od tej, która po prostu chce trzepać hajs. Możemy projektować od razu z myślą o tym, żeby łatwo było te rzeczy naprawiać, żeby łatwo było te rzeczy przerabiać, kustomizować, żeby łatwo było poddawać je jakiemuś serwisowaniu albo po prostu, żeby troska o te rzeczy była łatwa, czyli żebyśmy nie musieli, żebyśmy mogli te rzeczy prać w niskiej temperaturze, żebyśmy mogli wyczyścić te buty przy pomocy <laughs> na przykład mydła. No ale znowu słuchajcie, zobaczcie, jaka jest wywrotowa koncepcja. Ona mówi o czymś takim, co <laughs> przedłuża życie, w związku z tym ten klient no nie wraca za tydzień po nowe, ale może dzięki temu będzie kupował już tylko u nas, a nie w milionie innych marek. Więc to są takie rozwiązania, które gdzieś na początku mogą się wydawać, jakby działały w ogóle wbrew marce i wbrew logice. No tylko, że my też, no jeśli chodzi o świat, to jesteśmy w takim miejscu, że to, co nam się wydawało przez ostatnie dekady logiczne, doprowadziło do tego, że właściwie walczymy o to, żeby jeszcze tu trochę pożyć, więc no trzeba robić inaczej. Jak stare nie działa, to trzeba robić po nowemu. No i słuchajcie, ostatni jakby element w tym myśleniu o projekcie, który jest taki kompleksowy i całościowy, czyli takie projektowanie, ale znowu też takie kupowanie ubrań, w których my jakoś dostrzegamy też ten moment końca ich życia. I tutaj mamy takie hasła jak design for reuse, czyli projektuj tak, żeby dało się te rzeczy użytkować jeszcze dłużej, żeby było jakieś życie po życiu naszych ubrań. Projektuj tak, żeby te rzeczy były zdolne dały się przetwarzać, były zdolne do recyklingu i upcyclingu, trochę tak jak w tym, trochę to się łączy z tymi jednorodnymi materiałami.
Projektuj tak, żeby po prostu ciuch nie wypadał z obiegu jako śmieć po kilku ubraniach, po kilku założeniach. No i powiem Wam, że w tej koncepcji projektowania z myślą o projekcie, produkcji, dystrybucji, użytkowaniu i też tym końcu życia, to jest dla mnie takie bardzo holistyczne myślenie, w którym oczywiście poza surowcem, formą, poza jakimś taką też radością z tego ubrania, bo to wszystko brzmi jak taka bardzo poważna wyliczanka, a na końcu ten ciuch hipotetyczny, który spełniałby te wszystkie warunki, on jeszcze musi nas najzwyczajniej w świecie czymś złapać za serce, zachwycić, bo zawsze jest jakaś emocja, która towarzyszy temu tej chwili decyzji, kiedy my wybieramy, że to właśnie ubranie idzie z nami do domu i wydajemy na nie nasze pieniądze. Przy takim myśleniu mamy slow fashion też w kontekście czasu, bo żeby taki namysł mógł się udać, żeby taki projekt mógł się zatroszczyć, jeśli nie o wszystkie, to o przynajmniej wybrane aspekty, które tutaj omówiłam, no to projektant nie może mieć deadline'ów na 10 nowych projektów dziennie. Nie ma wtedy najmniejszej możliwości, żeby on w ogóle pochylił się nad czymś takim, czy dana rzecz jest łatwa do naprawy, albo jak powstaje bawełna i czy dałoby się bawełnę tutaj zastąpić dzianiną z konopi. No i dochodzimy tutaj do serca całego naszego kłopotu z modą, czyli do tej gigantycznej nadprodukcji i do tego, jak myśmy ten proces po prostu zaorali, my konsumenci, ale głównie, umówmy się, marki i branża, która postawiła na ilość zamiast jakości i na wyzysk <laughs> zamiast partnerstwa. No i takie dokładnie mamy, taki mamy właśnie stosunek do ziemi, do planety, do ludzi, do tych wszystkich, którzy są trochę niżej od nas, tak? Czyli do zwierząt, ale też przecież do współpracowników. No i powiem Wam, że jakby ten temat takiej odpowiedzialności projektowej, odpowiedzialności marek jest mi na tyle jakby bliski, że ja już w 2019 roku popełniłam coś takiego jak manifest projektantów i tam miałam bardzo proste postulaty dla siebie i dla moich koleżanek i kolegów i brzmiały one tak: zacznijmy od wartości, bo to na nich są oparte firmy, więc stale pytajmy siebie, jaki jest sens istnienia naszej marki poza tym finansowym pierwszym, czy jest jakikolwiek inny? Bądźmy świadomi. Każde nasze działanie zostawia ślad, więc może niech to nie będzie góra niepotrzebnych śmieci. Pisałam tam o tym, żebyśmy dzielili się wiedzą. W kontekście mody odpowiedzialnej to jest w ogóle mega ważne. Te wszystkie technologie, te wszystkie materiały, nieoczywiste rozwiązania. Więc Projektowanie to jest dla mnie wymiana myśli, takie inspirowanie siebie nawzajem i po prostu praca zespołowa. Sugerowałam, prosiłam, nawoływałam i staram się o tym pamiętać, żebyśmy tworzyli dla ludzi, żeby pamiętać o tym finalnym odbiorcy. W związku z tym nie fundować mu ubrań, które są nasączone szkodliwymi substancjami, które są niewygodne albo które są po prostu byle jakie. No i żebyśmy umieli też rozwiązywać z pomocą ubrań problemy, takie jak alergie, choroby skóry, szkodliwe promienie UV, ale nawet wirus. I dzisiaj mamy już projekty, które mają jakieś wbudowane na przykład maseczki, bo to są odpowiedzi na jakieś realne zagrożenia i realne sprawy. No i clue wielu tych patosytuacji, czyli szanujmy pracę innych. Z jednej strony nie kopiujmy, nie kradnijmy pomysłów, ale z drugiej strony nie wyzyskujmy, bo ta godność, szacunek, ona się nie kończy na krawędzi naszego biurka, ani na granicy Unii Europejskiej. Mamy wielu ludzi, na których wpływamy naszą marką, więc uwzględnijmy ich wszystkich. Odważmy się na transparentność. Super, jak marka otwarcie mówi nam, co składa się na cenę ubrania, jakie są koszty materiału, produkcji. To zaufanie to jest największy kapitał marki i dlatego, słuchajcie, tak bardzo mnie smuci i załamuje to, że te marki, które właśnie mają też sztandary pełne frazesów, okazuje się, że wywracają się na pierwszym podstawowym temacie, jakim jest kultura organizacji. Nie mam nic do słomy, ale <laughs> aż by się chciało powiedzieć, że ta słoma z butów to jest coś, co jest no, tak częste, że to potrafi w ogóle odebrać wiarę <laughs> w tą branżę, być może jeszcze w inne też. No i na koniec po prostu nie usypiajmy sumienia i nie zakładajmy, że ta etyczna moda jest tylko dla bogatych albo tylko dla zaawansowanych, jak to kiedyś mówił pewien ważny człowiek z polskiej branży, uważając, że jego marka jeszcze, firma jeszcze nie jest gotowa na inwestycje w ekologię, bo cały czas jest na dorobku. No i tak, to jest, słuchajcie, to coś, co staram się pamiętać sama, projektując, ucząc studentów myślenia o projektowaniu i życzyłabym sobie takiej mody, która ma czas na namysł i życzyłabym sobie takich klientów i konsumentów, dla których zakup ubrania jest jakimś wydarzeniem, a jeśli zdarza się rzadziej, no to możemy poświęcić czas, żeby znaleźć te idealne, fajne dla nas rzeczy. I wtedy, jak nie kupujemy dużo i często, to ta kasa przeznaczana na ubrania może być większa i może nas być stać i czasowo, i finansowo na po prostu bardziej świadome wybory.
No i z tym takim misyjnym <laughs> zawołaniem żegnam Was. Widzimy się albo słyszymy raczej za tydzień. Nie wiem, czy pamiętacie, czy wiecie, ale na platformie Buy Coffee 2 cały czas można postawić mi kawkę. W maju dostałam od Was już 4, jeśli dobrze pamiętam. Bardzo za każdą dziękuję, bo to jest takie symboliczne przybicie piątki, więc jest to miły gest. I będę Wam mówić, jak to tam z tymi kawami u mnie wygląda. No i to chyba tyle. Instagram odpowiedzialnamoda.pl, tam jest mnie chyba najwięcej, jeśli chodzi o socjale. Trzymajcie się, a wszystkim patofirmom życzę rychłego zamknięcia albo opamiętania. Cześć, pa!